Witajcie w naszej najnowszej analizie. Dziś y, zagłębiamy się w świat, który wielu z nas zna, przynajmniej z perspektywy klienta. Mówię o contact center.
No właśnie, prawie każdy kiedyś dzwonił na jakąś infolinię, prawda?
Dokładnie. Ale jak to wygląda od środka? Jedno ze źródeł wspomina, no wiesz, o pracy zdalnej w dresie, brzmi fajnie, ale inne. Inne mówi o agentce tak zestresowanej, że aż no drapie się z nerwów.
Tak, to pokazuje pewne y, napięcie. Dwie strony medalu.
Właśnie. Dlatego przyjrzymy się bliżej tej branży. Skupimy się na, y, na globalnej firmie Transcom, ale też na takiej codzienności agenta. W biurze i w domu.
Mamy trochę materiałów, postaramy się wyciągnąć z nich esencję.
Tak, żeby zrozumieć, co napędza tą maszynę obsługi klienta. Może to rzuci, wiesz, nowe światło na nasze własne interakcje z infoliniami.
Myślę, że tak, to fascynujący obszar. Branża contact center jest jak soczewka, naprawdę. Skupiają się w niej e, różne trendy biznesowe, globalizacja, technologia, no i ostatnio, rzecz jasna, rewolucja pracy zdalnej.
Czyli patrząc na to, widzimy szerszy obrazek.
Dokładnie. Analizując te materiały, widzimy z jednej strony no, ogromną skalę operacji, giganci jak Transcom, a z drugiej bardzo ludzkie, codzienne doświadczenia pracowników. I to one tak naprawdę definiują jakość obsługi.
Ten dualizm, tak? Skala i człowiek.
Tak, to właśnie to czyni tę branżę taką y, interesującą.
Dobra, to zacznijmy od skali. Transcom, nazwa może, no, niewiele mówi przeciętnemu Kowalskiemu, ale w świecie usług biznesowych to jest ym, naprawdę duży gracz.
Zdecydowanie. Globalny zasięg?
Centrala w Sztokholmie, Szwecja. Ale to tylko, wiesz, wierzchołek góry lodowej. Operacyjnie mówimy o, uwaga, pięćdziesięciu centrach w aż dwudziestu ośmiu krajach.
To robi wrażenie, prawda?
Ogromne.
I te liczby, one mają głębsze znaczenie, bo dwadzieścia sześć tysięcy pracowników mówiących trzydziestoma trzema językami to nie jest tylko statystyka.
To zasób strategiczny.
Tak, taka dywersyfikacja y, geograficzna i językowa pozwala Transcom obsługiwać globalnych klientów na ich lokalnych rynkach, w ich językach. To kluczowe.
A jednocześnie to pewnie też, no, zarządzanie ryzykiem.
Oczywiście, problemy w jednym kraju nie paraliżują całej firmy. Co więcej, obecność w tylu krajach daje dostęp do y, różnych pul talentów, często w lokalizacjach o niższych kosztach operacyjnych.
A to ważne w tej branży, B P O, tak?
Dokładnie. W outsourcingu procesów biznesowych to kluczowy element konkurencyjności. Wybór tych dwudziestu ośmiu krajów na pewno nie jest przypadkowy.
Czyli należą do ścisłej czołówki globalnej. A jak wygląda ich historia w Polsce? Materiały wskazują, że są u nas obecni od dwa tysiące trzeciego roku.
Się, Jako data startu w Polsce. To już ponad dwie dekady doświadczenia na naszym rynku.
To kawał czasu.
Warto dodać, że sama branża contact center w Polsce zaczęła no, kiełkować już w połowie lat dziewięćdziesiątych. Więc Transcom wszedł na rynek, który miał już jakieś fundamenty, ale wciąż yy, ogromny potencjał wzrostu.
A Polska stała się atrakcyjna, tak? Kadra, koszty.
Tak, dostępność wykwalifikowanej kadry i no, konkurencyjne koszty to były ważne czynniki.
W Polsce mają obecnie cztery oddziały. Olsztyn, Gdańsk, Białystok i, i tu ciekawostka, od dwa tysiące dziewiętnastego roku również Elbląg.
Aha.
Znalazłem w materiałach te informacje o Elblągu i przyznam, że mnie to zaciekawiło. To nie jest pierwsza lokalizacja, która przychodzi na myśl, wiesz, w kontekście dużych centrów usług.
Rzeczywiście, co na podstawie źródeł mogło stać za tą decyzją?
No właśnie, zastanawiam się.
To może być przykład takiego yy, strategicznego myślenia. Wybierając mniej oczywiste lokalizacje, firmy takie jak Transcom mogą liczyć na co? Na mniejszą konkurencję o pracownika, na większą lojalność lokalnej społeczności, potencjalnie też na niższe koszty wynajmu czy operacyjne, a jednocześnie przy dobrej infrastrukturze mogą świadczyć usługi na tym samym, globalnym poziomie.
Logiczne. Czyli sektor B S S z tych usług wsparcia biznesu szuka nowych miejsc, wychodzi poza największe miasta.
Wygląda na to, że tak. Szuka nowych, perspektywnych miejsc do rozwoju.
Okej. A czym konkretnie zajmują się te polskie oddziały? Jakie usługi świadczą?
Portfolio jest, no, imponujące i pokazuje, jak szerokie jest to pojęcie contact center. Mamy tu klasyczną obsługę klienta, ale to wiesz, dopiero początek.
Co jeszcze?
Jest też aktywna sprzedaż przez telefon, telesprzedaż. Są bardziej zaawansowane techniki jak cross-selling, czyli oferowanie produktów powiązanych, i upselling, proponowanie droższych wersji.
Czyli nie tylko odbieranie telefonów.
Absolutnie nie. Do tego dochodzi kluczowe dla wielu firm utrzymanie klienta, wsparcie techniczne, czyli popularny helpdesk, a nawet procesy windykacyjne.
Szeroko. A branże?
Różne. Źródła wymieniają telekomunikację, bankowość, e-commerce, nawet R T V Euro A G D. Ale lista jest pewnie dłuższa. I co ważne, obsługują zarówno polskich, jak i zagranicznych klientów.
Czyli polskie centra Transcom to takie y, wielozadaniowe huby, obsługujące skomplikowane procesy dla globalnych marek?
Dokładnie. To daleko od stereotypu prostego odbierania telefonów.
W materiałach natknąłem się też na ciekawy detal, dotyczył bezpieczeństwa. Fizyczne oddzielenie projektów w centrach, kontrola dostępu. Brzmi poważnie.
I słusznie, że brzmi poważnie. W tej branży operuje się na ogromnych ilościach danych klientów.
Często bardzo wrażliwych, pomyślmy o danych bankowych, telekomunikacyjnych.
No tak, RODO i te sprawy.
Dlatego bezpieczeństwo fizyczne i cyfrowe to jest absolutny priorytet. Standard w profesjonalnych centrach usług. Segregacja projektów, kontrolowany dostęp, szyfrowanie danych.
To wszystko jest niezbędne.
Niezbędne, żeby zdobyć i utrzymać zaufanie klientów korporacyjnych. Bez tego firma nie mogłaby funkcjonować, zwłaszcza obsługując branżę o wysokich wymaganiach regulacyjnych.
Rozumiem. Źródła wspominają też, że firma dba o relacje z klientami biznesowymi. Jest nawet y, anegdota o jakimś spotkaniu, chyba w Mikołajkach, gdzie prezentowano studia przypadków.
Aha, czyli budowanie relacji?
Tak, to pokazuje, że to nie tylko dostawca usług, ale starają się być partnerem. Wspomniano też nazwisko Grzegorza Balonia jako osoby zarządzającej polskim oddziałem. Ale spójrzmy na chwilę za ocean. Mamy przykład modelu zatrudnienia w U S A.
Tak, to jest ciekawy punkt odniesienia. W Stanach Transcom zatrudnia agentów jako swoich pracowników, employees, a nie jako niezależnych kontraktorów.
I to jest istotna różnica.
Bardzo istotna. Oznacza to zazwyczaj płatne szkolenie, często dostarczenie sprzętu przez firmę, laptop, słuchawki, obsługę podatków przez pracodawcę, no i co więcej, dla pracowników pełnoetatowych wiąże się to z dostępem do pakietu benefitów.
<laughs> Jakich benefitów w U S A?
W amerykańskim kontekście to często ubezpieczenie medyczne, dentystyczne czy wspomniany program emerytalny typu czterysta jeden k.
Czym jest ten czterysta jeden K? Brzmi trochę obco.
To taki popularny w U S A pracowniczy plan oszczędnościowy na emeryturę, często z dopłatami od pracodawcy. Taki, no, standardowy element pakietu socjalnego w wielu amerykańskich firmach.
Aha, czyli to pokazuje, że starają się oferować standardowe warunki etatowe?
Dokładnie. Zbliżone do standardów rynkowych dla pracowników etatowych w U S A.
A jak wyglądają tam stawki? Źródła podają przykładowe dziesięć dolarów za godzinę dla pracy na część etatu i jedenaście dolarów dla pełnego etatu.
No tak, oczywiście. Musimy pamiętać, że to jest kontekst amerykański. Inne koszty życia, płaca minimalna, rynek pracy.
Nie można tego przeliczać jeden do jeden na złotówki.
Absolutnie nie. Ale dają one pewne pojęcie o poziomie wynagrodzeń w tej branży na, no, rozwiniętym rynku. Często jest to praca postrzegana jako startowa albo dodatkowa, ale oferująca pewną stabilność i, jak widać na przykładzie Transcom U S A, potencjalnie pakiet socjalny.
Dobra. Mówiliśmy o skali operacji Transcom, strukturze, usługach, ale jak to wszystko wygląda z perspektywy, E, tej osoby na pierwszej linii, agenta odbierającego te telefony. Zejdźmy teraz na poziom codziennego pracy od kuchni.
Jakie środowisko pracy opisują źródła?
No właśnie.
Mamy tu właściwie dwa obrazy. Pierwszy to tradycyjne biuro, na przykładzie firmy Melon opisanej w jednym z materiałów.
Jak to wygląda?
Wyobraźmy sobie przestrzeń podzieloną wysokimi ściankami działowymi. Tworzą takie indywidualne boksy.
Żeby było ciszej?
Głównie tak. Redukcja hałasu jest kluczowa, gdy wiele osób prowadzi rozmowy telefoniczne w jednym pomieszczeniu. Do tego dochodzą słuchawki, które dodatkowo izolują. Chodzi o stworzenie warunków do skupienia, mimo że pracuje się no ramię w ramię z innymi.
Ciekawe, że niektórzy nadal wolą biuro.
Tak, źródła wspominają, że niektórzy pracownicy cenią sobie tę wyraźną strukturę dnia i oddzielenie sfery zawodowej od prywatnej, co bywa trudniejsze w domu.
No właśnie. Przejdźmy do tej drugiej, coraz popularniejszej opcji – praca zdalna. W F H. Work from home. Jakie tu pojawiają się wymagania? Okazuje się, że no, praca w dresie to nie wszystko.
Zdecydowanie nie.
Potrzebne jest przede wszystkim ciche miejsce, gdzie nikt nie będzie przeszkadzał w rozmowach. Kluczowy jest stabilny internet. I tu ciekawostka. Źródła amerykańskie mocno podkreślają wymóg połączenia przewodowego, nie Wi-Fi.
Tak, ten wymóg połączenia przewodowego może wydawać się trochę, no, archaiczny w dobie wszechobecnego Wi-Fi, ale ma solidne uzasadnienie.
Jakie?
Chodzi przede wszystkim o stabilność połączenia. To jest krytyczne podczas rozmowy z klientem. Zerwanie połączenia to bardzo zły scenariusz. A drugi aspekt to bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo?
Tak, połączenie kablowe jest generalnie uważane za trudniejsze do przechwycenia niż sygnał Wi-Fi, co ma znaczenie przy pracy z wrażliwymi danymi. Firmy muszą minimalizować ryzyko.
Rozumiem. Stabilność i bezpieczeństwo. Co jeszcze? Sprzęt. Dobre słuchawki z mikrofonem, laptop. Ten często dostarcza firma, jak w Melonon.
Czasem wymagany jest telefon stacjonarny.
Jako ułatwienie rekomenduje się też praca na dwóch monitorach. To pewnie pomaga ogarniać systemy podczas rozmowy.
Na pewno. Jednocześnie rozmawiasz i widzisz dane klienta, historię kontaktów, skrypty.
A propos systemów, jedno ze źródeł wspomina, że Transcom w U S A nie pozwala na używania komputerów Mac.
O, ciekawe. To pokazuje, że firmy mają dość konkretne wymogi techniczne. Praca zdalna w contact center to nie jest pełna dowolność.
To zorganizowany proces.
Tak, który wymaga spełnienia określonych standardów technicznych i proceduralnych, żeby zapewnić jakość i bezpieczeństwo porównywalne z pracą w biurze.
Jakie są więc takie odczuwalne korzyści dla agenta pracującego z domu? Na pewno elastyczność lokalizacji.
Tak, można pracować z dowolnego miejsca, które spełnia te wymogi. Własne mieszkanie, dom rodzinny.
Ogromną zaletą jest oszczędność czasu i pieniędzy na dojazdach.
To na pewno.
No i komfort, wspomniana już możliwość pracy w wygodnym stroju bez biurowego dress code'u.
Ale ta swoboda ma swoją cenę.
Kluczowa staje się samodyscyplina.
Tak. Co mówią źródła?
Jedna z agentek w materiałach opisuje sytuację, gdy biurko stoi tuż obok łóżka. To symboliczna, ale i realna trudność w oddzieleniu czasu pracy od prywatnego.
Granice się zacierają.
Łatwo się zacierają, co może prowadzić do przepracowania albo takiego poczucia ciągłego bycia w pracy. Potrzebna jest silna automotywacja, żeby utrzymać produktywność bez bezpośredniego nadzoru.
Wspomniano też o innych wyzwaniach. Poczucie izolacji.
Tak, brak tych codziennych, nieformalnych interakcji ze współpracownikami, które są naturalnym elementem pracy biurowej.
Stres. Praca agenta bywa opisywana jako hectic.
Nerwowa, intensywna, pełna presji. Do tego dochodzą frustracje techniczne, jak wolno działające systemy, które utrudniają płynną obsługę klienta.
I te fizyczne objawy stresu, jak wspomniane nerwowe drapanie się. To wszystko pokazuje, że W F H, mimo wygody, może być sporym obciążeniem. Psychicznym.
Dokładnie. Te wyzwania wpisują się w szerszą dyskusję o zdrowiu psychicznym i well-beingu pracowników zdalnych. Obserwujemy to w wielu branżach.
Brak wsparcia tu i teraz.
Konieczność samodzielnego radzenia sobie z problemami, presja wyników to czynniki, które firmy muszą brać pod uwagę, zarządzając zespołami rozproszonymi.
A jak wygląda sama praca agenta? Niezależnie czy w biurze, czy w domu. Co jest istotą tego zajęcia?
Podstawą jest oczywiście odbieranie połączeń przychodzących, często dystrybuowanych automatycznie przez system, żeby zapewnić ciągłość obsługi.
I co dalej?
Agent prowadzi rozmowę, nierzadko posiłkując się scenariuszem, czyli skryptem, który podpowiada kolejne kroki. Celem jest rozwiązanie problemu klienta.
Od prostych pytań po...
Po obsługę konta, wsparcie techniczne, bardziej złożone kwestie sprzedażowe czy retencyjne. Kluczowe jest też osiąganie określonych wskaźników, tych metryk.
No właśnie, metryki. Źródła wspominają, że mogą dotyczyć czasu rozmowy, liczby rozwiązanych spraw, satysfakcji klienta, wyników sprzedaży. Ale co to oznacza w praktyce dla agenta?
Te wskaźniki to nie tylko sposób mierzenia efektywności. One często bezpośrednio wpływają na ocenę pracy, na wysokość premii, a czasem nawet na utrzymanie stanowiska.
To generuje presję.
Znaczną presję. Agent musi balansować między dokładnym rozwiązaniem problemu klienta a pilnowaniem czasu rozmowy, między empatią a realizacją celów sprzedażowych. To codzienne napięcie jest, no, wpisane w tę rolę.
Uf, to brzmi intensywnie.
Jedno ze źródeł podaje przykład od trzydziestu do nawet siedemdziesięciu rozmów dziennie.
Tak, takie liczby padają.
siedemdziesiąt rozmów w ciągu ośmiu godzin to niemal jedna co kilka minut, zakładając jakieś przerwy. To musi być wyczerpujące. Zwłaszcza, że to praca głosem.
Bez wątpienia. To praca wymagająca nie tylko ciągłej koncentracji i umiejętności komunikacyjnych, ale też no, dużej odporności psychicznej. Każda rozmowa to nowa osoba, nowy problem, czasem trudne emocje po drugiej stronie.
Właśnie, emocje. W materiałach mocno podkreślana jest rola empatii.
Kluczowa.
Świadomość, że rozmawia się z drugim człowiekiem, który dzwoni z konkretną potrzebą, często sfrustrowany. Zauważono też, że klienci generalnie wolą rozmawiać z człowiekiem niż z botem.
Ten ludzki aspekt wydaje się niezastąpiony. I tu wracamy do wspomnianych skryptów.
Tak.
Są one niezbędnym narzędziem, zapewniają spójność informacji, zgodność z procedurami, pomagają w trudnych sytuacjach. Agent często ma na ekranie taki szczegółowy przewodnik rozmowy.
Ale to wystarczy?
No właśnie nie do końca. Prawdziwa wartość agenta ujawnia się w umiejętności wyjścia poza skrypt.
Czyli skrypt to rama, ale nie klatka.
Dokładnie tak. Skrypt daje strukturę, ale to agent musi nadać rozmowie ludzki wymiar, zrozumieć niuanse, zareagować empatycznie na nietypową sytuację, czasem improwizować, żeby znaleźć rozwiązanie.
To jest sztuka.
To balans między procedurą a autentyczną interakcją. W tym właśnie tkwi sztuka tej pracy, być efektywnym i proceduralnym, a jednocześnie ludzkim i pomocnym.
Zastanówmy się teraz, kto właściwie trafia do tej branży. Czy trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje?
Wygląda na to, że rekrutacja jest dość otwarta. Przykład firmy Melon pokazuje, że zatrudnienie znajdują osoby w bardzo różnym wieku.
Naprawdę?
Tak, od świeżo upieczonych maturzystów po emerytów szukających dodatkowego zajęcia. Kluczowe kompetencje, które się przewijają, to właśnie empatia, komunikatywność, cierpliwość, umiejętność słuchania.
A doświadczenie?
Co ważne, firmy zazwyczaj inwestują w szkolenia, zarówno produktowe, jak i systemowe. Uczą obsługi narzędzi i procedur. Oznacza to, że wcześniejsze doświadczenie w branży contact center często nie jest wymagane.
Gdzie można znaleźć takie oferty pracy? Jedno ze źródeł wskazuje na popularny portal ogłoszeniowy O L X w kategorii praca.
To sugeruje, że jest to rynek pracy o stosunkowo niskim progu wejścia, jeśli chodzi o formalne kwalifikacje, ale wymagający pewnych kompetencji miękkich.
A jak wyglądają zarobki i benefity w polskich realiach? Ponownie czerpiąc z przykładu Melonu.
Struktura wynagrodzenia często opiera się na dwóch filarach. Pierwszy to stała podstawa.
Dla stanowisk sprzedażowych wspomniano o widełkach zaczynających się od trzech tysięcy P L N brutto.
A drugi filar?
Drugi, bardzo istotny, to system premiowy. Premie mogą zależeć od indywidualnych wyników, na przykład sprzedaży, jakości obsługi, ale też od wyników zespołu czy realizacji określanych celów motywacyjnych.
To ciekawe, że w Melon doceniają też lojalność. Wprowadzili nagrody jubileuszowe dla pracowników z pięcio-, dziesięcio-, a nawet piętnastoletnim stażem.
Tak, to obejmuje dyplom i wkładkę finansową.
To sygnał, że firma stara się budować długoterminowe relacje i zatrzymać doświadczonych pracowników, co w branży o potencjalnie dużej rotacji jest chyba ważne.
Zdecydowanie. To próba przeciwdziałania rotacji i budowania stabilnego zespołu. Warto tu na chwilę wrócić do stawek z U S A, tych dziesięć do jedenastu dolarów na godzinę w Transcom.
Tak?
Choć bezpośrednie porównanie jest trudne, widzimy pewien wspólny mianownik. Model wynagrodzenia często łączy stałą podstawę, dającą poczucie bezpieczeństwa, z elementami zmiennymi, które mają motywować do osiągania lepszych wyników.
A status zatrudnienia? Czy w Polsce to głównie umowy cywilnoprawne, tak zwane śmieciówki?
Przykłady, które mamy: Transcom w U S A zatrudniający na etat, Melon w Polsce oferujący premie i nagrody jubileuszowe, sugerują, że standardowe formy zatrudnienia, jak umowa o pracę, są jak najbardziej stosowane.
Czyli nie tylko zlecenia.
Oczywiście, z branży mogą występować różne modele, w zależności od firmy, projektu czy specyfiki stanowiska. Ale nie jest to wyłącznie domena umów zlecenia.
Dobrze, podsumujmy powoli naszą analizę.
Okej. Branża contact center jawi się jako dojrzały i ważny sektor gospodarki, obecny w Polsce od lat dziewięćdziesiątych. To znaczący pracodawca, zarówno na skalę globalną, co ilustruje przykład Transcomu z jego międzynarodową siecią.
Jak i lokalnie, co pokazuje firma Melon.
Dokładnie. Zakres oferowanych usług jest bardzo szeroki. Od prostej obsługi klienta po skomplikowane procesy sprzedażowe, techniczne czy windykacyjne. To już nie jest tylko call center.
Raczej multifunkcyjne centra wsparcia biznesu.
Tak można powiedzieć.
Jednocześnie obserwujemy głęboką transformację, napędzaną przez technologię i zmianę modeli pracy. Praca zdalna stała się powszechna, oferuje pracownikom elastyczność i komfort, jaki wcześniej nie było.
Ale wiąże się to z nowymi wyzwaniami, koniecznością samodyscypliny, zapewnienia odpowiednich warunków technicznych.
I radzenia sobie ze stresem czy poczuciem izolacji. Sama praca agenta to fascynująca, choć wymagająca mieszanka.
Mieszanka rutyny proceduralnej, ciągłej interakcji międzyludzkiej, presji wskaźników i tej potrzeby empatii.
Co istotne, wydaje się, że jest to branża relatywnie dostępna, oferująca szkolenia i możliwość rozwoju dla osób o różnych profilach.
Rzeczywiście, to złożony i dynamicznie zmieniający się ekosystem, który odgrywa kluczową rolę w relacjach między firmami a ich klientami.
Kończąc naszą dzisiejszą podróż po świecie contact center, mam wrażenie, że zyskaliśmy znacznie szerszą perspektywę. Od globalnych strategii po codzienne wyzwania agenta przy biurku. Czy to w biurze, czy w domu.
Naszych słuchaczy z pytaniem. Pytaniem, które nasuwa się po tej analizie, zwłaszcza w kontekście tej wspomnianej preferencji klientów do rozmowy z człowiekiem.
Tak.
Żyjemy w dobie sztucznej inteligencji, coraz doskonalszych chatbotów, wszechobecnej automatyzacji. Jak w tym kontekście będzie ewoluować rola ludzkiego agenta contact center?
Ciekawe pytanie.
Czy te unikalne ludzkie cechy, empatia, zdolność do kreatywnego rozwiązywania nietypowych problemów, budowanie autentycznej relacji staną się jeszcze cenniejsze, stanowiąc przewagę nad maszynami, a może przeciwnie?
Może technologia przejmie większość?
Może technologia przejmie większość standardowych interakcji, a rola człowieka zostanie ograniczona do obsługi najbardziej skomplikowanych, wyjątkowych przypadków, stając się bardziej niszowa. To fundamentalne pytanie o przyszłość tej branży i o przyszłość ludzkiej pracy w erze A I.